Yo, siemano mordy, z tej strony FilipCzech. Jesteśmy właśnie w pokoju tutaj Maxa i nagrywamy dziś... O, widzicie, to jest Max, cześć, przywitaj się. I nagrywamy dzisiaj właśnie wideo, gdzie wywołujemy demona podłogowego, mordy. Let's go.
A, próba cichu.
Więc widzicie, że tego według mnie już coś opętało tutaj, ale lepiej na początku według mnie trzeba przeszukać dom, żeby sprawdzić, czy demon podłogowy gdzieś tutaj nie panuje.
Twoja stara moment cicho.
Mamy plan, żeby wywołać go na górze, bo słyszałem, że na górnych piętrach demon podłogowy jest podatny na wywołanie. What the... O, tu się... What the fuck, mordy? Ja to zamykam, bo to... Widzieliście, mordy, to się samo otworzyło. My już tutaj mamy dowody, że w tym domu coś się odpierdziela. Lecimy, mordy, what the fuck, ja pierdzielę. Let's go. Sprawdzimy, czy możemy tutaj w sumie znaleźć tego demona. A tu jest Maksiu.
Dobra.
Może w toalecie spróbuj. Musimy go jakoś wywołać.
No.
Dobra, tu chyba na razie nic nie ma. Sprawdzimy. What the fuck? What the fuck? Ty mordy, what the fuck, słyszeliście tak, jak Maksiu się wyda? Dla nie wiem, Maksia. Maksiu coś opętało, mordy. Ale wiem. Ale never mind. Dobra, mordy. Pora chyba wywołać tego demona. Dobra. Gdzie postawić ten O, tutaj. Kurde, mordy, czekajcie. O, tak. Słuchajcie, wywołam teraz bardzo niebezpieczny rytuał. Nagrywa się. Widzicie mnie, mordy? Widzicie mnie? Dobra. Uuuu. Demonie podłogowy, jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak. What the fuck? Ty chyba... What the fuck, What the fuck, mordy? What the fuck? Jego to się... Ja pierdolę! What the fuck? Ja... What the fuck? Mordy, what the fuck? What the fuck? Ja... What the fuck, mordy? What the fuck? A Jezu, drapie mnie! Mordy, what the fuck? What the fuck? Mordy, what the fuck? Bunkrujemy się w sraniu! What the fuck? What the fuck?
Ja! Opętało go! What the... Zostaw go! Zostaw! Ja! Ja! What the... Nie! What? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Przekrywamy dziada! What the fuck? Młody! What the fuck? Nie te drzwi! Młody! What the fuck? Minęło kilka minut i tak what the fuck? What the fuck, młody? Młody! Ja nie wiem, co się dzieje. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Chyba serio opętał ten demon podłogowy. What the fuck? What the... What the fuck? Ten gościu coś przerwał i właśnie młody kontynuujemy. On się cały czas dziwnie zachowuje, młody. Ja! Jezus, młody! Ja! What the fuck? What the fuck? Młody, what the fuck? What the fuck? Żyjesz? Ja. Żyjesz?
Czy ja poszedłem spać?
What the fuck? Jego coś opętało, mordy.
Co ci jest?
No gościu! Wywaleć! Ty powiedziałeś... Ty chciałeś się położyć.
Czemu załóż? Co ty? Czy wy się mieliście na poduszki?
Ty się położy... Gościu, ty się położyłeś.
Co ty za
My tutaj byłeś. My żeśmy chcieli wywołać demona podłogowego.
Spać poszedłem.
Powiedzieliśmy, że demonie podłogowy, jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak. Wtedy ty zacząłeś nas ganiać i chciałeś mnie zabić.
Co?
Nawet przerwałeś wideo nasze.
Ja poszedłem spać, co wy gadacie? Co?
On jest jakiś podejrzany, mordy. Nie, ja się boję.
Ja poszedłem w kimę, nie wiem o co chodzi.
Demonie podłogowy! Zostaw tego człowieka! Wyklinam cię na imię Jana Pawła II. Dobra, chyba jest już bezpiecznie. Nie wiem.
Opętało go! Co jest?
No co ty mówisz?
Ale opętało go!
Alina, ty wszystko widziałeś! On chciał nas...
On robi jakieś klątwy.
Alina, czy on chciał nas zabić?
No widzisz, mówi, że nie.
What the fuck, słyszeliście to? To ale serio, słyszałem coś się zbiło na dole jakby. Chodźcie, mordy.
Co?
Ale serio mówię.
Ej, a to może jest jakaś pułapka.
Właśnie, serio.
On chce nas w coś zrobić. Może w balona chce nas zrobić.
Ale serio teraz słyszałem coś.
Co?
What the fuck? Mordy, wy tu ledwo co widzicie. What the fuck?
Nie wiem, o co im chodzi.
What the fuck? Czemu ta piłka? Dobra, chyba, nie wiem, dobra, nieważne. Mordy, what the fuck? Co się stało dzisiaj na wideo? Tego gościa opętało!
Co on gada?
Dobra, wywołuję, robimy drugi rytuał, patrz!
Jakieś brednie.
Mordy, what the fuck? What the fuck, jakieś konwulsje dostaję śmiertelne. Dobra. Demonie podłogowy, jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak. What the fuck? What the fuck, napisz? What the fuck? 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 What the... What the... Ja pierdolę. Demonie podłogowy, jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak. What the fuck? Trzy stuknięcia oznaczało, że nienawidzę Trójcy Świętej, czyli to jakiś diabeł puka, what the fuck, albo jakiś demon. Ty demon podłogowy naprawdę mordy istnieje.
Co wy tu robicie?
Ciekawe, ty nie masz, nie dotykam podłogi, to chyba przez demona, ale na szybko na podłogę. Znaczy się, Boże, na... Nie. Demon podłogowy. Opętał cię właśnie przed chwilą znowu. To chyba przez to, że dotykamy podłogi. Weź spróbuj dotknąć podłogi tak na chwilę, jakby co to cię... What the fuck?
Co się wydarzyło?
What the fuck? Zrzuciłeś się!
Czy ty mnie walnąłeś?
Nie, ty dotknąłeś podłogi i się rzuciłeś właśnie.
Co walnąłeś mnie? Przecież widziałem, że mnie odepchnąłeś.
Nie! Szybko się... Czekajcie, to jest...
No widzowie nawet w komentarzu napiszą.
Nie się boję dotknąć podłogi. Co my robimy, mordy? Mordy, co my to mamy dotknąć tej podłogi, czy mamy jej nie dotykać?
No dotknij podłogi, przecież widzę na własne oczy.
O! Ty. Ty, on coś serio mówi. Dobra, mordy.
Co się dzieje? Mówiłem, że go opętało!
Podłoga! To moja kolekcja! Rzeczy Illumine Patris! Podłogus Demonus!
Co jest? Co jest? On wywołuje...
Podłogus Demonus! Es mi familia!
Co jest?
O, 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 coś stało.
Przecież ty się kurna! Mówiłem, że go opętało! Opętało cię!
No coś, jak mnie opętało?
Widzowie powiedzą, opętało!
To ciebie opętało!
Przecież to cię przed sekundą próbowałeś mnie zabić!
Ty też mnie chciałeś zabić!
Przecież ty gadasz, przecież...
Nie możemy... Ty dotkałeś podłogi. Czy ja dotykałem podłogi?
No, tak. Przecież ciągle! I krzyczałeś Illuminus Fratres i że wywołujesz demona podłogowego.
The fuck, mordy, naprawdę? Ja się boję, nie wiem. Mordy, jak mamy? To musimy się jakoś przemieszczać inaczej, czekaj. Jak mamy się przemieszczać teraz? Jak mamy się teraz przemieszczać?
Nie wiem.
Dobra, mordy. To jest chyba czas na koniec dzisiejszego widea. Mordy, ale what the fuck, wy widzieliście, co się stało? Nas to się opętało, ja nie wiem, co się stało. Dobra, mordy, nie wiem, jak my wrócimy do domu, bo w ogóle się będziemy... My jesteśmy uwięzieni na tym łóżku, patrzcie, to jest łóżko. To jest Alina, Alina, pożegnaj się z widzami na dzisiaj. No i tu Maksiu. Maksia dzisiaj był opętany. Przez demona.
Nie ufam ci.
No obejrzysz sobie potem to wideo, to zobaczysz.
No a ty tak, ty sobie obejrzysz.
No jak ty sobie obejrzysz, what the fuck?
No przecież ciebie opętało.
Ciebie opętało, what the fuck?
A już potwierdzi.
Dobra, nie mordy, my to kończymy i tego się naprawdę nie da. Pa!